Jak widać, trochę brudu po kilku latach się nazbierało. Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Ci, jak wygląda przegląd kotła ze zintegrowanym zbiornikiem na ciepłą wodę. Yy, więc zajrzymy sobie do środka i do kotła, i do zbiornika. Pierwszą rzeczą, którą zawsze robię przy przeglądzie, jest sprawdzenie, czy kocioł nam odpala. Żeby nie mieć sytuacji, w której dostajemy urządzenie, które nie działa, a nawet się o tym nie dowiemy. Więc w trybie kontrolnym możemy po prostu wymusić pracę kotła, niezależnie czy on e, chciałby pracować w innej sytuacji. Tutaj nam odpalił gładko. Wiemy, że działa. Nie chcemy go teraz rozgrzewać przed przeglądem, bo utrudni nam to pracę, więc sobie go wyłączamy od razu. Kocioł się wyłączył. Możemy go wyłączyć na przycisku i dla bezpieczeństwa wypniemy go sobie z wtyczki. Teraz trzeba tylko odkryć, która to jest wtyczka. Jak nie wiadomo, która, można zawsze wypiąć dwie. Pozbywamy się obudowy jednej, drugiej. Tutaj w tym kotle właśnie zbiornik jest wbudowany w kocioł, więc normalnie go nie widać. To jest kocioł z wężownicą, czyli może być zabrudzona. Gdyby to był kocioł ładowany warstwowo, mielibyśmy tutaj wymiennik płytowy, taki srebrny, kwadratowy element. Natomiast tutaj jest ładowane to przez wężownicę, która jest podpięta. O, te dwie rurki, to jest wężownica. Że, żeby zajrzeć do tego zbiornika i czy wszystko jest w nim ok, no to trzeba będzie odkręcić tutaj włas i po prostu skontrolować, czy wszystko jest ok. Ale to dopiero za chwilę. Najpierw, najpierw u góry. Palnik bardzo podobny jak w Vitodensie zero pięćdziesiąt na przeglądzie, który był jakiś czas temu. Tutaj jest trochę inna armatura gazowa i dochodzi też sonda lambda, której w Vitodensie zero pięćdziesiąt nie ma i nie było i nie będzie przynajmniej na ten moment. Reszta jest w miarę podobna, wentylator jest prawie taki sam. Także zabierzemy się teraz za czyszczenie.
Wykręcamy sobie elektrody. Elektroda zapłonowa i jonizacyjna, która też jest sondą na wodę. Ta już jest troszeczkę wygięta, ale myślę, że po wyczyszczeniu jeszcze nam posłuży. Nie pamiętam, czy w zeszłym roku już też miałem taką uwagę. Chyba nie, ale to jest jeszcze, to jest jeszcze ok wygięcie. Jak już byłoby bardziej jeszcze, to wtedy już trzeba ją wymieniać na nowo. Tak wygląda palniczek z kotła Vitodens dwieście. To jest akurat wersja dziewiętnastokilowatowa, więc ten palnik jest malutki. Też jest mniejsza ilość zwojów tutaj zamontowanych. Gdyby to była dziewiętnastka, był, znaczy gdyby to była dwudziestka szóstka, byłby trochę dłuższy, a przy trzydziestu pięciu on był jeszcze dłuższy. Ten ma tutaj lekko pękniętą izolację, ale to jest jeszcze dalej w porządku. Najważniejsze, żeby się po prostu ona trzymała na miejscu. A takie lekkie pęknięcia to jest jeszcze normalna rzecz i w niczym nie przeszkadza. Odkładamy w bezpieczne miejsce i możemy jeszcze się pozbyć tylnej izolacji termicznej. Tak zwany kamień. Ten też jest lekko skorodowany, ale dopóki jakby w całości izoluje tylnią ścianę, to nie ma problemu. Tutaj po prostu dosyć dużo wody się skrapa, więc... Ale dopóki właśnie nie, nie, nie ma dziury pomiędzy tym i cała tylnia ściana jest zakryta, to nie ma problemu, to może tak zostać. Ja sobie cyknę zdjęcie, to będę mieć przynajmniej punkt odniesienia, jakbyśmy się za rok mieli znowu zastanawiać.
Trochę tego brudu jest, jak widać. Kosz do wszystkiego.
Czyli to zawsze standardowa procedura jest, tak?
Tak, to są na razie wszystko standardowe procedury.
Tak.
Czyli najpierw odkurzamy, później spłukujemy trochę wodą, żeby ułatwić sobie czyszczenie e, zwojów. Żeby trochę wzruszyć brud, który się zbiera pomiędzy zwojami wymiennika. Puścimy sobie trochę wody ze zbiornika, odkręcimy właz i zobaczymy, jak to tam wszystko w środku wygląda. Tylko najpierw musimy sobie zakręcić dopływ wody do niego, który będzie z tyłu. Tam, gdzie jest zawór bezpieczeństwa, to jest dopływ, przynajmniej tak powinno być. A tu mamy zawór, który odcina nam dopływ zimnej wody do, do kotła, zimnej wody wodociągowej. Żeby mieć pewność, odkręcamy kran z ciepłą wodą. Przestało lecieć, czyli dobrą, dobrą rurkę zakręciliśmy, w sensie dobry zawór. I teraz tak. Odepniemy się pod zawór spustowy, który jest na dole. Ten tutaj. Ja pójdę jeszcze po zestaw narzędzi. Narzędzia na cięższe roboty. Musimy sobie jeszcze do ostatniej śruby zdemontować syfon, bo ani nie dostanę się do śruby, ani też nie wyciągnę. Będzie trudno nam wyciągnąć właz. Tak. Tu oprócz włazu mamy zamontowaną anodę magnezową. Ona zabezpiecza przed korozją nasz zbiornik. To jest jeszcze w dobrym stanie, ma jakieś drobne wżery, ale to jest jeszcze stan ok. Pokażę Wam na zdjęciach, jak wyglądają anody, które już się nadają do, do wymiany.
To ta jeszcze myślę, że pożyje kolejne cztery pięć lat, może nawet. Uszczelka. To jest taki fartuch, który zazwyczaj się kończy, ale myślę, że ta uszczelka jest też jeszcze w porządku. Także to sobie umyjemy i później złożymy. Jak wygląda w środku, to ja najpierw muszę sprawdzić samemu. Nie wiem, jak my to skamerujemy. A, może coś, może tu złapiesz, to nie wiem, czy będzie coś widać. Że tutaj wężownica jest czysta. Ma lekki taki osad, ale to jest w normie, także możemy tak naprawdę składać go z powrotem. Ja sobie zrobię zdjęcie jeszcze telefonem, żeby zobaczyć, czy na samym dnie czegoś nie ma. Teraz przygotowuję sobie pompę, za pomocą której wypompujemy wodę ze zbiornika. Można by to zrobić grawitacyjnie, ale trwałoby to wieki, a za pomocą pompy będzie to znacznie szybciej. A w międzyczasie będę mógł czyścić komorę spalania. Także teraz standardowa czynność, czyli szpachelkowanie wymiennika. Ważne jest, żeby szpachelką objechać nie tylko dół wymiennika, który, który zazwyczaj jest brudny, ale również sprawdzić górne części, ponieważ kiedy nie robimy tego w ogóle przez dziesięć lat, to nawet i tam potrafi się zebrać brud. Później będzie już go trudno usunąć. Teraz zabiorę się za nabijanie naczyń przeponowych. Tutaj u góry mamy niebieskie naczynie do zbiornika ciepłej wody użytkowej, a standardowo w środku kotła jest naczynie do instalacji.
Typowe ciśnienie, które nabijamy do zbiornika na ciepłą wodę, to będzie cztery bary. Wynika to z tego, że przeciętnie w domach reduktory są ustawione na trzy cztery bary. Zawór bezpieczeństwa jest na sześć, więc jeżeli ustabilizujemy ciśnienie w okolicach czterech, to jest jeszcze spory zapas do zaworu bezpieczeństwa. Tutaj mamy naczynie centralne. Tutaj ciśnienie znowu jest mniejsze. Ja nabijam jeden dwa bara, żeby mieć zapas do zaworu, który jest na trzech, ale też po to, żeby naczynie przyjęło trochę wody, bo kiedy nabijemy instalację na półtora bara, a naczynie jest na półtora, to nie mamy jakby żadnego zbuforowanego zapasu wody. A kiedy damy troszeczkę mniej, wtedy naczynie przyjmie nam z jeden dwa litry wody i w momencie drobnego ubytku wody od razu ciśnienie spada do zera. Pozbywamy się nadmiaru wody zaworem bezpieczeństwa, przy okazji też sprawdzając i używając go, czy działa. Także tutaj naczynie było trochę pełne, więc procedura wygląda tak, że dobijamy do jeden dwa, patrzymy, czy ciśnienie na manometrze nam nie rośnie i dopiero kontynuujemy dalej. Teraz mamy widok na palnik. Trzeba go do czyszczenia w całości rozebrać, odłączyć palnik od części wentylatorowej, wyciągnąć uszczelkę i z tym idziemy na zewnątrz i przedmuchujemy sprężonym powietrzem. Przy przedmuchiwaniu wentylatora warto przytrzymać turbinę, żeby po prostu nie nadwyrężyć łożyska. To taka drobna uwaga. Ponieważ wody z zasobniku już pozbyliśmy się, teraz trzeba spłukać całą powierzchnię od środka wodą. Dzięki temu wyruszamy po prostu brud, który pompa nam wypompowuje i wyrzuca na zewnątrz. Jak widać, trochę, to, trochę brudu po kilku latach się nazbierało.
Teraz mamy czyszczenie uszczelek, uszczelka zbiornika, uszczelka palnika. Ważne, żeby pozbyć się wszelkich osadów, bo później one zniekształcają kształt uszczelki i po jakimś cza-, po którymś razie już mogła, mogłyby się nie nadać do użytku. Tak to zawsze zwiększamy ich żywotność. Tutaj jeszcze czyścimy właz rewizyjny do końca anodę, tak żeby mieć już to przygotowane do, do złożenia. Teraz posmaru-, smarujemy uszczelkę. No i trzeba zapełnić zbiornik prawie do pełna, żeby nie zostawiać za dużej poduszki powietrznej, no i dopiero wtedy można zabrać się za skręcanie. Jeżeli to robię pierwszy raz, to zawsze smaruję jeszcze śruby smarem. Ułatwia to późniejsze rozkręcanie i zmniejsza szanse, że któryś z gwintów się uszkodzi w trakcie skręcania. Także zbiornik jest już skręcony. Teraz jeszcze ręcznie dokręcić śruby, do których nie było dostępu. I na koniec zostanie nam skręcanie kluczem dynamometrycznym. Viessmann zaleca dwadzieścia pięć niutonometrów, więc też takie tutaj ustawienie zastosowałem. Daje to nam pewność, że zbiornik nie, że nie przekręcimy gwintu, a zarazem zbiornik będzie szczelny. Tutaj sobie sprawdzam, sprawdzałem, czy coś nam nie kapie. No i teraz, jak już zbiornik mamy wyczyszczony, skręcony, można skończyć czyszczenie komory spalania. Tutaj jeszcze mamy przepłukiwanie. Wycieramy to i możemy zabierać, mo-, można zabrać się za skręcanie całości. Tutaj smaruję uszczelkę olejem silikonowym. Pozwala to zwiększyć żywotność tych uszczelek. Jak do tej pory wymieniłem tylko jedną w przestrzeni pięciu lat, więc chyba się sprawdza.
Dobrze, palnik mamy już skręcony. Możemy się pozbyć nie, niepotrzebnych już narzędzi. I zostaje nam do wyczyszczenia elektrody zapłonowa i jonizacyjna. Wypłukanie syfonu. W tym modelu akurat on jest bardzo drożny, więc naprawdę trzeba by wiele lat go nie czyścić, żeby się zatkał, ale dalej według mnie warto za każdym razem to zrobić. Został jeszcze, o, tu mamy do, tutaj będziemy czyścić czujnik temperatury kotła. Obok niego jest też czujnik, który zabezpiecza przed przegrzaniem, ale go nie czyścimy, bo on jest przymocowany do zewnętrznej obudowy i tylko się aktywuje, kiedy kocioł się przegrzewa powyżej stu stopni. Ja tutaj zastosowałem sobie zatyczkę w postaci nowego czujnika, żeby po prostu za dużo wody mi nie zleciało z komory spalania. Teraz wyczyścimy filtry. Tutaj mamy filtr na instalacji cyrkulacyjnej ciepłej wody, filtr na instalacji C O. A. Miseczka zawsze spoko, żeby nie robić powodzi u klienta. Ciśnienie na półtorej bara, ponieważ te manometry są i tak małe i niewyraźnie do końca na nich widać, ja wolę sobie postukać, żeby zaktualizowała mi się wartość i nie przesadzić. Węże już nam się nie przydadzą, więc można ich się pozbyć do auta. No to składamy wszystko z powrotem.
Teraz będę mierzyć ciśnienie gazu. Bez wyłączonego kotła powinno się zawierać w granicach od dwudziestu do maksymalnie pięćdziesięciu milibarów. Zazwyczaj przy gazie ziemnym więcej niż trzydziestu nie będzie. Natomiast ciśnienie podczas pracy nie powinno spadać w tym modelu poniżej siedemnastu milibarów. Zawsze to ciśnienie mierzymy przy pełnym obciążeniu. Także tutaj czekam, aż się kocioł rozkręci. I przy pełnej mocy jest trochę poniżej normy. Ale to jest drobny, drobna różnica. Zazwyczaj kiedy ciśnienie jest poniżej zalecanego, to po prostu trzeba sprawdzić filtr. Najczęściej on jest czysty i najczęściej winą, albo, winą są albo za cienkie rurki. Tutaj w tym przypadku to raczej mało prawdopodobne, bo rurki są duże. Więc idąc dalej, możliwe, że reduktor ciśnienia albo się już zużył, albo, albo był dobrany za mało. No i po sprawdzeniu ciśnienia zawsze warto sprawdzić wszystkie połączenia gazowe, w szczególności te, które ruszyliśmy, ale również te, które po prostu są, żeby mieć pewność, że gdzieś nam gaz nie ucieka. Ostatnim etapem jest analiza spalin, która składa się, ze, składa się z dwóch pomiarów, a w zasadzie z trzech. Najpierw mierzymy sobie, mierzy, mierzy się szczelność komina, czyli sprawdzamy powietrze dolotowe, czy jest tam tylko powietrze, czy nie przedostają się spaliny. Jest to zewnętrzny króciec u góry.
I tam powinno być dwadzieścia jeden procent tlenu i tyle. Jeżeli jest coś poniżej, no to znaczy, że rurki spalinowe są nieszczelne. Tutaj już przeszedłem do pomiaru spalin. Moc maksymalna. Standardowo lambda z jeden przecinek trzy. No tutaj widać, że wszystko było w normie. Zapisujemy pomiary. I jak widać, sprawność takiego kotła jest na poziomie dziewięćdziesiąt osiem i pół procent. Więc całkiem nieźle. Ponieważ u klienta w czasie przeglądu kocioł był poza trybem grzania ciepłej wody, to wymusiłem tryb party, który pozwala jednorazowo zagrzać zbiornik. Wystarczy, że się taki tryb party włączy i wyłączy. Kocioł automatycznie zagrzeje zbiornik. Normalnie musiałby czekać, aż przyjdzie czas na zbiornik, ale to byłoby za kilka godzin dopiero. Ostatni rzut okiem, czy coś gdzieś na mnie kapie. I to w zasadzie wszystko. Serdecznie dziękuję Ci za Twoją uwagę. Jeżeli masz jakieś pytania, jak powinien wyglądać przegląd, albo coś Cię zainteresowało, o czym chciałbyś usłyszeć więcej, to daj znać w komentarzu. A tymczasem ja Ci życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym materiale.